Jest niezwykle fotogeniczna, ale i bardzo niebezpieczna. Tego lata burze województwa warmińsko-mazurskiego nie oszczędzały. W przypadku tak groźnego zjawiska warto być świadomym podstawowych zasad, jakich należy przestrzegać w trakcie nawałnicy. A ryzyko jest duże, nawet wtedy, kiedy przebywamy w pomieszczeniu.
Powinniśmy wyłączyć jednak ten sprzęt elektryczny, myślę to głównie o telewizorach. Powinniśmy zamknąć okna i drzwi balkonowe. Powinniśmy zabrać rzeczy z balkonów, które mogą fruwać, bo mogą być nie tylko niebezpieczne dla nas, ale i również dla osób znajdujących się poza naszym balkonem.
Jeśli w trakcie burzy przebywamy na zewnątrz, w pierwszej kolejności powinniśmy schronić się w budynku dającym gwarancję bezpieczeństwa. Zakazane jest chować się pod wysokimi drzewami, szczególnie odosobnionymi. Oczywiście, jeśli znajdujemy się nad wodą, należy jak najszybciej opuścić plażę. Równie ważne co otoczenie jest to, jakie przedmioty mamy przy sobie.
Powinniśmy wyłączyć komórkę i nie trzymać jej blisko ciała, tylko gdzieś w kieszeni, na przykład w plecaku zewnętrznym. Jeżeli plecak jest ze stelażem, no to niestety też musimy go odłożyć, ponieważ może ściągać te pioruny. Jeżeli ktoś uprawia Nordic Walking, więc te kijki również powinien odrzucić.
U wielu wątpliwości może wzbudzać kwestia, czy samochód jest dobrym schronieniem w czasie burzy.
Auto jest bezpiecznym miejscem, natomiast powinniśmy się zatrzymać gdzieś na poboczu, no i oczywiście nie pod drzewami, bo wtedy, kiedy drzewa będą się łamały, no niestety mogą uszkodzić nasze auto i nas przy okazji.
O tym, gdzie aktualnie jest burza, zarówno w kraju, jak i na całym świecie, można dowiedzieć się z kilku portali internetowych, chociażby blitzortung.org.